QUICKSILVER 705
Weekend – kompaktowy jacht pełen możliwości. QUICKSILVER 705 Weekend to idealny jacht dla tych, którzy szukają balansu między wygodą, funkcjonalnością i mobilnością. To najbardziej kompaktowy model z serii Weekend, łatwy w manewrowaniu i doskonały zarówno na krótkie, jak i dłuższe wyprawy z rodziną czy przyjaciółmi. Na pokładzie znajduje się jasny salon z kuchenką, umywalką oraz lodówką, przytulna kabina dziobowa z dwoma miejscami do spania oraz dodatkowa przestrzeń w kokpicie, którą można przekształcić w kolejną koję, łącznie do 3 miejsc noclegowych. Do dyspozycji gości jest także osobna toaleta z umywalką, co sprawia, że rejs staje się jeszcze bardziej komfortowy. Na zewnątrz kokpit oferuje wiele możliwości aranżacji. Wygodne siedziska, składany stolik i opcjonalna leżanka słoneczna sprawiają, że to idealna przestrzeń do relaksu, wspólnego posiłku lub opalania. QUICKSILVER 705 Weekend pomieści do 8 osób, a dzięki kompaktowym wymiarom i świetnej zwrotności prowadzi się niezwykle łatwo. Co ważne, można go wynająć bez patentu, dzięki czemu każdy może cieszyć się wolnością i komfortem na wodzie.